Hej wszystkim! Z tej strony Attaccama, na Waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable i jest to omówienie kolejnej środowej aktualizacji, której zmiany widać już troszeczkę tutaj za mną. Słuchajcie, co zostało dodane? Nowy wygląd urodzajnych hrabstw. Witaj, dziś wraca niezwykle lubiane wydarzenie. Mamy także zaktualizowany wygląd urodzajnych hrabstw i epony, więc wow. Zaraz sobie pojedziemy, zobaczymy. Nie będę jakby zerkać tutaj w aktualizacji aż tak bardzo, po prostu się przejedziemy, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Tak jak przy poprzednich aktualizacjach terenu nie zmieniliśmy jeszcze w żadnym budynku i budynki chcą zrobić osobno, także okej, ja nie mówię, budynki wymagają faktycznie jakiegoś tam większego wkładu, no i ten zamek też na pewno będzie zmieniony, ale już mi się podoba, słuchajcie, jak to wygląda. Bardzo lubię te kolory, podoba mi się. No i co jest jeszcze fajne, że powrót areny do ujeżdżenia jest, także wow, to jest naprawdę super i od razu sobie pojadę ją zobaczyć. Jest też sklep z dni otwartych i ona będzie na 2 tygodnie. Szkoda, że tak krótko. Naprawdę szkoda, bo powiem Wam, że fajnie, fajnie, że to zrobili, że można się tutaj teraz trochę pobawić. Ta arena mogłaby być włączana i wyłączana. Wiecie, o co chodzi, nie? Że chcemy, żeby była, to sobie jest, ale nie chcemy, to też jakby nie ma jej. O, może tak. To by było fajne. Tak mi się wydaje. No, to by było super. A więc tak. <laughs> Fajnie, fajnie. Jestem zadowolona, że taka aktualizacja jest. No dobra, chodźmy, zobaczymy, co w tym sklepie, bo ja już nie pamiętam. I pojedziemy zaraz zobaczyć, jak wygląda wszystko dookoła. Gdzie jest ten sklep? <laughs> Chodźmy zobaczyć, gdzie w sklepie, oj, gdzie on jest. Tutaj chyba będzie, co? Cześć! Tutaj nie. O, tutaj jest, dobra. Tutaj coś fajnego było, o co mnie pytało dużo ludzi, skąd to mam, ale teraz już nie pamiętam, co to było. <laughs> Czy to było ubranie, czy co to było? Nie wiem. Kurczę, ile ja mam starcoinsów? 280! Mało! Te rzeczy są drogie! Szkoda, że nie można ich kupić, tych akurat za szylingi. No nic, tak, więc... O, jaka ładna! Ja jej wcześniej nie widziałam, albo widziałam. <laughs> Okej, fajne, fajne rzeczy. To można akurat, to spoko. No i parę tutaj. Czyli dokładnie to samo, co było na tym, wiecie czym. <laughs> Na dniach otwartych. No dobra, no to co? Jedziemy, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Tutaj na wstępie nie widać, żeby padoki się zmieniły. Zmieniło się to tutaj. Pole wygląda zupełnie inaczej. Jakiś kamień jest? On był? Chyba nie. Nie wiem, teraz już nie pamiętam. Słuchajcie, kamień na polu. <laughs> Okej, na pewno płot się zmienił. No dobra, jedziemy zobaczyć dalej. Ale to naprawdę, to zboże super wygląda.
Okej. Chodźmy dalej. <laughs> Pozdrawiam Was, dziewczyny, nie widzę, jakie macie nazwy. Chodźcie tu bliżej. Kurczę, czemu ja nie widzę nazw? O, dobra. Lorraine i Doris. Cześć, pozdrawiam. <laughs> Okej, jedźmy. Widzę tutaj jakieś drzewka stoją, spoko. Czy wyspa Padok była zmieniona, czy tak nie bardzo? Tu chyba nic specjalnego. Czy ten płot? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Okej, idziemy dalej. Tam chyba nic się nie zmieniło. Tam dalej to stare pole, takie trzciny jakby stare, czyli tutaj nic. No tu podejrzewam, że też właśnie nic, ale w ogóle czekam bardzo na zaktualizowanie tego obszaru, tego budynku, bo to mogłoby być wow. <laughs> Na pewno mocno się to miejsce zmieni, chociaż nigdy nie przepadałam za tym zamkiem, to mimo wszystko czekam na jego odmianę. Oj, już widać różnicę. Już widać różnicę w kolorach. Podoba mi się. <laughs> Okej, tu mam... O, jakie ładne słoneczniki! O, no to widać. Dobra, mamy jakieś krzaczki tutaj, spoko. Tutaj też coś mamy, pole. Myślałam, że to jest lawenda, ale nie. Nie, jakieś kwiatki, okej. Ale też możesz mi towarzyszyć, jasne. <laughs> Okej, dobra, tu mamy O, jej, jak ładnie, zobaczcie! Tylko czemu to jest niezamknięte? Ale ślicznie! Dobra, to mi się podoba. Wiecie, ja zdaję sobie sprawę też z tego, że nie wszystko będę w stanie zauważyć, ale no na pewno widać różnicę w kolorach. Po prostu moim zdaniem przyjemniej się na to patrzy. Chociaż z drugiej strony mam też wrażenie, że Star Stable troszeczkę podchodzi pod taki Simsowy klimat. Nie wiem, czy zauważyliście to. W ogóle przepraszam Was, że mówię przez nos, ale niestety przeziębiłam się troszeczkę ostatnio. I tak to wygląda. <laughs> Okej, tu już się robi ciemnawo. Dobra, pojedziemy. Uuu! Wow! Wow, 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 wow. Ale super. No to mi się podoba. Naprawdę szacuneczek. Naprawdę szacuneczek. Wygląda to przepięknie, bajecznie. No spójrzcie. A, nie mogę się napatrzeć. Naprawdę. Nie myślałam, że mi się to tak spodoba. Bardzo lubiłam ten las i bałam się, że go popsują. Ale naprawdę, jej, no to światło tutaj, kurczę, no! <laughs> Dajcie znać, czy Wam też się tak podoba jak mi. Ojoj. Przepięknie jest.
Jestem dumna z tego, jak SSO się rozwija, naprawdę. Wierzcie mi, że po raz pierwszy od dawna jestem dumna z tego, bo akurat jeśli chodzi o grafikę, to idzie w bardzo dobrą stronę. Konie wyglądają coraz lepiej. Już nie mówię o animacjach, bo zrobienie dobrej animacji na koniu jest bardzo trudne, już kiedyś o tym mówiłam, ale mimo wszystko bardzo mi się podoba to, że no coś tu się dzieje, że to kurczę, no. <laughs> 10 na 10, moim zdaniem, naprawdę, z ręką na serduszku 10 na 10. Koniecznie dajcie znać, czy Wam się podoba. Już o tym mówiłam chyba, no ale wiecie. Dobra, jedziemy zobaczyć dalej. Czy tutaj coś się podziało? W bardzo fajnym klimacie jest to zachowane, naprawdę. Czy jak tu wyjedziemy, to już się coś zmieni, czy nie? Nie, dalej się ciągnie, okej. Wow. Długo musieli nad tym pracować, tak myślę, żeby zmienić ten teren. Dobra. Co to jest? To byli gracze? Chyba, nie wiem. <laughs> Nie wiem, kurczę, teraz nie wiem. Dobra, jedziemy dalej. I tutaj już chyba się kończy ta cała sielanka, bo już takie inne kolory są. Tak, dotąd była aktualizacja. <laughs> No okej, myślę, że w sumie nie ma co przedłużać. A, nie, jeszcze jedna sprawa. Dobrze, że jesteśmy przy przyczepie. Okej, to jak już tu jesteśmy, to chodźmy do Fortu Pinta, ponieważ tam też się pozmieniało parę rzeczy, ale nie takich z wyglądu, tylko teraz jak chcemy zrobić sobie ten codzienny wyścig, to musimy pogadać z tą laseczką, z którą były zadania we wcześniejszej aktualizacji, bo jakby Jamesa tam już nie będzie, z tego co zrozumiałam, tak? Więc nie wiem, czy to tak ma być. Zobaczymy zaraz. Z nim prawdopodobnie będą jakieś zadanka. O, widzicie? Ona... Nie, jest jeszcze on. Może dlatego, że zostań na noc? Więcej reklam. Widzicie? Nie ma. Okej, czyli tutaj ona jest. Dobra, czyli James sobie tam stoi, ale dzienne zadania robimy tutaj. Widzicie? Powrót na tor. Okej, to jest zmiana. <laughs> I żeby ogólnie mieć właśnie tą opcję, to trzeba zrobić z nią zadanka. I z tym Jamesem w ogóle, z tym gadającym kucykiem i tak dalej, i tak dalej. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o aktualizację. Jestem bardzo zadowolona, podoba mi się ujeżdżalnia, że wróciła. Szkoda, że nie na stałe, tak jak mówiłam. Powinna być opcja włączenia i wyłączenia jej. Jakoś można by to było synchronizować. No nie wiem, tak mi się przynajmniej wydaje, że wtedy by było to fajne po prostu. Pojedziemy sobie ją jeszcze raz zobaczyć. Okej. <laughs> I jesteśmy. A więc podoba mi się, w którą stronę to idzie. Sama pozmieniałabym być może parę rzeczy, ale wiecie, też nie jestem alfą i omegą, dziś nie mam naprawdę na co narzekać. Jestem szczęśliwa, że SSO tutaj myśli o graczach i że faktycznie coś tam robią. W ogóle z tego, co słyszałam, to zadali pytanie na temat koni, które chcielibyśmy zobaczyć w grze. Chcieliby ich rasy. Na jakie rasy my czekamy? O, tak, było tam właśnie takie zapytanie i mogliśmy odpowiadać na to. Nie wiem, czy Wy to widzieliście, czy to było na Instagramie, teraz już kurczę, nie pamiętam, ale coś było. Więc to też super, że oni, wiecie, pytają i bardzo dużo rzeczy, o których my pisaliśmy, o których wspominaliśmy, zostało do gry wprowadzone, także naprawdę to jest super, to jest super. Ostatnio jak narzekałam, tak dziś nie będę narzekać. Mam nadzieję, że Wy też nie będziecie narzekać, bo naprawdę aktualizacja jest super, mimo że tutaj nie ma żadnych zadań, no to jednak, tak wiecie, odświeżenie wizualne jest bardzo widoczne. No, dobra, <laughs> to już nie będę gadać. Wam życzę miłego dnia, mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Koniecznie napiszcie, co myślicie na dole i pamiętajcie o tym, że wspominałam na poprzednim odcinku, że do końca roku chciałabym zebrać tutaj 90 tysięcy subów. To jest taki mój cel, który sobie ustawiłam. Fajnie by było, gdybyście mi w tym pomogli, ponieważ jakieś 60 albo 70% oglądających, jak nie więcej, to są osoby bez subskrypcji. Także naprawdę, jeżeli chcecie mnie jakoś wesprzeć i chcecie, żeby było mi miło, to możecie zostawić tą subskrypcję. No i dziękuję z góry bardzo za wszystkie łapeczki i za te suby i za wszystko, wszystko, wszystko. Także no. Wszystkich Was serdecznie pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!